Mini lekcja niderlandzkiego.
Een groot huis, het grote huis.
Gdzie tu logika? Kiedy dodać e do przymiotnika, a kiedy nie?
Już tłumaczymy, a ty nie zapomnij przesłać tej rolki komuś, komu zawsze się to myli. E dodajesz do przymiotnika w kilku sytuacjach.
Kiedy po przymiotniku stoi rzeczownik, który ma rodzajnik de, a ty mówisz o nim po raz pierwszy. Twój rozmówca jeszcze nie zna tematu.
Ik heb een rode auto. Kiedy po przymiotniku stoi rzeczownik z de lub het, twój rozmówca wie już, o czym mówisz. Het grote huis van mijn broer is mooi.
Kiedy używasz przymiotnika, aby opisać coś, co jest twoje, jego, nasze.
Zijn rode auto is duur. Kiedy przymiotnik odnosi się do rzeczownika w liczbie mnogiej. Mijn zwarte katten zijn lief.
Końcówki e nie dodaje się w jednym przypadku.
Kiedy po przymiotniku stoi rzeczownik, który ma rodzajnik het, a ty mówisz o nim po raz pierwszy. Twój rozmówca jeszcze nie zna tematu. Ik heb een groot huis.
Nie taki diabeł straszny, co nie? Tylko jak to w niderlandzkim, trzeba wiedzieć, które słówko ma rodzajnik de, a które het.